Dzień dobry, Piotr Karolewski. Dziś na zaproszenie Grupy Wróbel nagrywamy test nowej klasy G, tak, w wersji elektrycznej. Samochód bardzo kontrowersyjny, ale zobaczcie w tym teście, jak jest bardzo dzielny w terenie oraz jak mało ma różnic między G-klasą w wersji spalinowej. To co? Kontrolny teren, a później modne miejskie ulice. Zapraszamy! Skupmy się na stylistyce przedniej części G-klasy w wersji elektrycznej. Tu praktycznie nie ma żadnych różnic. Idziemy sobie od najważniejszej części, czyli przedniej szyby. Jest to szyba cały czas pionowa, która wyróżnia konstrukcję właśnie tego popularnego kiosku, a także kierunkowskazy, które nam akcentują narożniki samochodu. W przedniej części właśnie jest jedna z różnic, czyli jest zmieniona atrapa chłodnicy, która w wersji elektrycznej ma inne żeberka. Mamy tu również przednie lampy w technologii L E D owej z ciemnym wnętrzem o charakterystycznym dla G-klasy kształcie. Ciekawostką jest, że elektryczna wersja G-klasy zachowała swoje właściwości terenowe, więc kąt natarcia wynosi w tym samochodzie aż trzydzieści dwa stopnie, z kolei głębokość brodzenia, czyli głębokość zanurzenia samochodu, mniej więcej tutaj, to imponujące osiemdziesiąt pięć centymetrów, więc samochód spokojnie przejedzie nawet rwący strumyk. Inżynierowie z Graz przemyśleli w tym samochodzie dobór materiałów. Przede wszystkim plastiki, bardziej odporne na zarysowania. Kamera od systemu trzysta sześćdziesiąt ma specjalną osłonkę, która ją zabezpiecza przed różnymi odłamkami w terenie. A sama bateria zamontowana pod spodem obudowana specjalnym tworzywem tak, aby w terenie nie uległa uszkodzeniu. Coś dla ciekawskich, co jest zamontowane pod maską elektrycznej G-klasy? Komora jest spora? Tak, tak, spokojnie, mieści ona V osiem, ale w tym przypadku jest tu głównie osprzęt od układu klimatyzacji, natomiast silniki, a są aż cztery, zamontowane są przy osiach. Może i jest cicho, ale odgłosy są zachowane. Zamykanie maski, otwieranie i zamykanie drzwi, a także otwieranie i zamykanie bagażnika. Rzecz jasna, stylistyka linii bocznej w tym samochodzie jest dokładnie zachowana, taka sama jak w normalnej G-klasie. Jest tutaj całe morze charakterystycznych elementów, począwszy od wystających klamek, wystających zawiasów, a także kwadratowych okien. Jest to wersja First Edition, która się wyróżnia niebieskimi akcentami. Na listwach, na drzwiach, błotnikach, a także zaciski hamulcowe polakierowane są w bardzo ładnym niebieskim kolorze. Prześwit w tym samochodzie jest również imponujący. Wynosi dokładnie dwadzieścia pięć centymetrów. Mamy tu również ozdobne progi, a sama wysokość samochodu to niemal dwa metry. Wersję elektryczną wyróżnia emblemat na błotniku, a także w tym przypadku felgi dwadzieścia cali, felgi o stylistyce A M G polakierowane w wysokim czarnym połysku. Kolejnym elementem rozpoznawczym klasy G są wystające nadkola. Oczywiście one wystają po to, aby uchronić ten piękny biały lakier przed nadmiarem błota. Samochód jest tak pięknie biały, ale zrobimy co możemy, by jednak biały więcej już nie był.
Rzecz jasna, w tylnej części również nie ma zmian w stosunku do spalinowej wersji. Idealnie pionowa sylwetka, a także w naszej wersji jest koło zapasowe. W nowej klasie G elektrycznej macie trzy opcje zabudowy klapy bagażnika. Albo nic, nie polecam, albo pokrowiec na kabel, no, albo właśnie prawilne koło zapasowe. Mamy tu również klasyczną klamkę i oczywiście drzwi otwierane, tak powinny być, czyli na bok. Tylne lampy w technologii LEDowej, dokładnie takie same jak w wersji spalinowej. Dopiero rejestracja zdradza jednak elektryczny charakter tego samochodu. Mamy również kamerę od systemu trzysta sześćdziesiąt, a także uszy holownicze do wyciągania mniej dzielnych pojazdów w terenie. G-klasa w każdym detalu zdradza swój luksusowy charakter. Zwróćcie uwagę na skórzane wykończenie klamki, elementy karbonowe z niebieskimi akcentami, charakterystycznymi właśnie dla wersji First Edition, podobnie jak niebieska nić na elemencie skórzanym i miękkie wykończenie całej klapy bagażnika. Pod tylną kanapą znajdziemy akcesoria, na przykład do wymiany koła w terenie, więc są klucze, przedłużki, a także podnośnik hydrauliczny oraz trójkąt. Na tylnej kanapie w klasie G poczujemy się luksusowo, także stylowo. Jest tutaj wszędzie dosłownie skóra. Mamy alkantarę na podsufitce, jest również podłokietnik, a w nim dwa cup holdery. Mamy w tym samochodzie aż cztery nawiewy, czyli dwa na konsoli centralnej, a także dwa na słupkach B, dbające o komfort termiczny na tylnej kanapie. Również dwa porty U S B typu C, a także port dwanaście woltów. Zwróćcie uwagę w tym samochodzie na bardzo niski tunel środkowy. Jest to naprawdę praktyczne auto. Dla miłośników białego szaleństwa w samochodzie jest również specjalny otwór do przewożenia dłuższych przedmiotów. Czas zająć fotel kierowcy w elektrycznej klasie G. Co wyróżnia naszą wersję First Edition? Przede wszystkim niebieskie akcenty. Nici w elementach karbonowych na rączce, wokół zegarów, na konsoli centralnej, a także na boczkach drzwi. Deska rozdzielcza w całości obszyta jest skórą, oczywiście swoim kształtem nawiązuje wprost do wszystkich historycznych modeli klasy G. Mamy tu również bardzo ciekawe wykończenie słupków A, a także całej podsufitki miękkim materiałem, nawet rączki wykończone są skórą. Pozycja za kierownicą to charakterystyczny element G-klasy. Siedzimy bardzo wysoko i mamy świetną widoczność. Pionowa przednia szyba, rzecz jasna przed nami jest wielka maska i kierunkowskazy, a także spore powierzchnie przeszklone. Kierownica z łopatkami od regulacji sił rekuperacji, mięsista i świetnie leży w dłoni. Rzecz jasna wykończona z niebieską nicią na całym swoim obwodzie, a także na poduszce powietrznej, która wyróżnia naszą wersję. W centralnym miejscu deski rozdzielczej najważniejszy panel w tym samochodzie, czyli załączanie reduktora, a także włącznik G-Steering oraz G-Turn. Mamy tu również podgląd na systemy offroadowe, a także wyłączanie systemu kontroli trakcji. System M B U X oraz zegary cyfrowe znane są już z innych modeli Mercedesa, ale coś, co wyróżnia klasę G, to dedykowany przycisk do panelu offroad. Wasz ulubiony napój możemy sobie schłodzić bądź podgrzać w dedykowanych cup holderach.
Jest jeszcze jedna delikatna różnica. W tym samochodzie nie ma bocznych wdechów, które są w G sześć trzy. To może być plusem. Przy wsiadaniu nie oparzymy swoich nóg. G-klasa to luksus w terenie, więc jedziemy w teren. Ale na początek, zanim ruszymy, trzeba wszystko powłączać, więc Offroad Cockpit, następnie możemy sobie zrobić podgląd przy okazji na przednią kamerę, abyśmy widzieli, co się dzieje przed przednimi kołami. Następnie zmieniamy sobie tryb jazdy na rock i samochód jest gotowy do ciężkiej pracy i również zabawy. A teraz okazja, aby przetestować przednią kamerę. To nam pokazuje to, co dzieje się przed przednimi kołami, a także asystenta zjazdu ze wzniesienia. Samochód pokonuje elegancko wzniesienie sam, bez mojej ingerencji. Oprócz tego mamy tu idealny podgląd na wszystkie parametry typu przechył, przechyły boczne, a także szerokość geograficzną i również wysokość nad poziomem morza. Więc auto Was informuje o wszystkich informacjach offroadowych. Bardzo ważne w tym samochodzie są parametry techniczne. W aucie macie aż cztery silniki elektryczne, gdzie każdy z nich ma moc stu czterdziestu siedmiu koni mechanicznych, co nam wszystko sumuje tą moc do pięciuset osiemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, czyli praktycznie jak G sześć trzy. Newtonometrów w tym samochodzie jest tysiąc sto sześćdziesiąt cztery, a używając reduktora macie dostępnych osiemnaście tysięcy newta, więc samochód ma naprawdę się czym wspinać pod wzniesienie. Mamy właśnie w tym samochodzie również reduktor, więc czas go załączyć. I teraz samochód jest gotowy do naprawdę już ciężkiej walki w terenie. W tym aucie mamy również takie dwa bardzo mocno pokazowe tryby, ale o tym może jednak za chwilę, bo samochód pozwala nam wykonywać bardzo spektakularne, jak na G-klasę, ewolucje. Cała ta moc, po co właściwie jest? Chociażby jest po to, że jak mamy w tej chwili przed sobą bardzo takie strome wzniesienie, teraz sobie zrobimy podgląd na wskaźniki offroadowe, abyśmy wiedzieli, ile stopni ma to wzniesienie, czyli musimy sobie wyłączyć kamerę. I teraz będziemy wiedzieli, jak stromy jest ten podjazd. O, jest jeszcze przy okazji jeszcze jest gliniasty, bardzo śliski. Wszystko co najgorsze. I teraz dosłownie muskam pedał gazu. Proszę bardzo, trzydzieści sześć stopni. Puszczam gaz. Nie, nie, nie dotykam gazu. I auto, patrzcie, wdrapuje się pod górę. Delikatny gaz, on sobie tam walczy, walczy. Zero problemu. To jest właśnie w tym samochodzie urok tej całej elektryfikacji. Po cichutku, ale skutecznie do celu. I teraz sami zobaczcie, mimo tych wszystkich przeszkód pod samochodem, obok samochodu, nigdzie nie szuramy baterią, więc samochód dosłownie w każdym calu jest taki sam jak klasa spalinowa, a nawet spokojnie w terenie potrafi więcej dzięki właśnie dostępnemu momentowi obrotowemu. Ciekawostka pod kątem skrzyń biegów. Ile ty masz skrzyń biegów? Jedną, no może dwie, a ten samochód ma ich aż cztery, moi drodzy, gdzie każda z tych skrzyń biegów ma jeszcze dwa przełożenia. A to wszystko po to, aby samochód był dzielny i w terenie, a także na asfalcie przy wyższych prędkościach.
I teraz zobaczcie, przechyły, różne wykrzyże. Cisza, jak przystało na terenową w tym przypadku limuzynę. A teraz czas przejść do jednej z dwóch najciekawszych rzeczy. Pierwsza to właśnie G-Steering, czyli samochód pomoże nam w tym przypadku zawracać. Jak to działa? Jedziemy i objaśniamy. Samochód pomaga Wam zmniejszyć średnicę zawracania, więc teraz sobie skręcamy bardzo mocno w lewo i auto nam dohamowuje jedno koło, a drugie Wam dopędza. Więc działa to poniekąd tak jak w czołgu, czyli w tym przypadku skręcając w lewo, lewe tylne koło jest dohamowane, a prawe tylne koło jest dopędzane. Właśnie po to, żeby samochód, podobnie jak czołg, mógł sobie właśnie zacieśnić ten zakręt. Ho, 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 ho. Teraz sobie możemy tutaj widzieć, jak bardzo fajnie samochód nam teraz tutaj może o, się przechylać. dwadzieścia stopni, nic się nie dzieje. Auto dosłownie jest przyklejone, a ma się czym przyklejać, ale o tym będzie jeszcze więcej w trakcie jazdy po asfalcie, no bo nie jest to rzecz jasna najlżejszy wóz. A teraz takie kontrolne najazdy i zjazdy. I tu widzimy, jak świetnie samochód jest skonstruowany pod kątem właśnie natarcia i zejścia, więc nie wadzi ani przodem, ani podłogą, ani tyłem. Możemy sobie spokojnie jechać, prawie jakbyśmy jechali na zakupy. A teraz zobaczcie, przed nami grząski piasek. Normalna opona Pirelli Scorpion. Zrobimy coś, czego się nie robi, czyli zatrzymamy się w tym piasku. I teraz, jak to mówił Clarkson, wszystko gazem, więc gazu, totalny luz. W ogóle to było, nie wiem, może jedna piąta gazu. Trochę nam poleciało piasku spod opon i nic się nie wydarzyło. Samochód dzielnie wyjeżdża z opresji. A teraz włączamy znowu najciekawsze systemy w tym samochodzie. W ogóle po co powstała G-klasa? Bo mogła powstać, jest samochodem do wszystkiego bardzo oczywiście stylowym. Podobnie tutaj. Samo G-Steering oczywiście wygląda bardzo ciekawie, ale jak Wam za mało, to macie również G-Turn. I właśnie ten G-Turn wszyscy znamy z różnych filmów. Po co w ogóle powstał system G-Turn? Pierwsza funkcja, typowo offroadowa, to funkcja, kiedy podjeżdżamy sobie na przykład taką ślepą drogę, droga zarośnięta, nie chcemy tam wjeżdżać, możemy sobie w miejscu zawrócić. A to wszystko dzięki właśnie czterem niezależnym silnikom przy kołach. Druga funkcja to taka funkcja typowo lifestyle'owa. I uwaga, dzieje się magia. Ale słuchajcie, nie oszukujmy się, każda G-klasa jeździ głównie po asfalcie, więc również elektryczna G-klasa asfalt uwielbia. Samochód jest typowym elektrykiem od Mercedesa, więc ma całe morze systemów, które Was wspierają w nawigacji, a także w poruszaniu się właśnie na co dzień. Samochód, który na pewno Zaskoczy Was swoim jakby taką samą kulturą jazdy. Jest to prawdziwa terenówka, ale jest to samochód bardzo komfortowy również na co dzień. Łatwo się nim parkuje, ma system kamer trzysta sześćdziesiąt, a także w mieście jest bardzo przyjazny dzięki inteligentnej rekuperacji. Więc jak w każdym Mercedesie, również w G-klasie macie kilka możliwości dopasowania siły rekuperacji do Waszych preferencji. Również w G-klasie nie brakuje asystentów. Samochód utrzymuje się między liniami, także ma przedni radar, również pomaga Wam wyjeżdżać z miejsca parkingowego. Dosłownie na każdym kroku auto czuwa nad Waszym bezpieczeństwem. Jako że w samochodzie jest cicho, to jest fakt, mamy w nim podwójne szyby boczne, a także genialne nagłośnienie Burmestera, które dba o komfort akustyczny podczas podróży. G-klasa elektryczna jest tańsza od wersji spalinowej, natomiast pod kątem osiągów samochód dorównuje G sześć trzy do pierwszej setki cztery przecinek siedem sekundy, więc na pewno nie jest to wolny samochód ze świateł, zaskoczy niejedno dużo bardziej sportowe auto. Dalej pod kątem walorów codziennych klasy G w wersji elektrycznej. Przede wszystkim bardzo wygodne fotele, regulowane elektrycznie, wentylowane, ogrzewane. Na pewno każdy z Was znajdzie w tych fotelach swoją idealną pozycję. Pod kątem widoczności nie mam żadnych uwag. Dosłownie siedzimy nad każdym w tym samochodzie, patrzymy się no, na wszystkich niemalże z góry. Pod samochodem zamontowana jest oczywiście wielka bateria o pojemności stu szesnastu kilowatogodzin netto, która Wam pozwoli realnie na przejechanie w mieście w okolicach czterystu kilometrów, w trasie trzysta, no może trzysta pięćdziesiąt. Ładowanie tego samochodu. Auto przyjmuje maksymalnie dwieście kilowatów energii ładowaniem prądem stałym. Przy ładowaniu prądem zmiennym jest to jedenaście kilowatów. Więc ładowanie od dziesięciu do osiemdziesięciu procent zajmuje w tym samochodzie w okolicach pół godziny. G-klasa elektryczna de facto nie ma wad, ona ma swoje cechy, jak każda G-klasa. Ten samochód kupujemy tylko i wyłącznie sercem, a tylko odrobinkę rozumem. Na pewno wersja elektryczna ma trochę więcej zalet pod kątem bycia samochodem miejskim. Przede wszystkim parkowanie bezpłatne w centrum miast, w tej chwili jeszcze buspasy, no i samochód nie boi się żadnych dziur. A także wersja elektryczna pozwoli Wam na pewno troszeczkę zoptymalizować koszty eksploatacji, no bo nie oszukujmy się, G sześć trzy troszkę tamtego paliwa wciąga, a wersja elektryczna na pewno jest bardziej ekonomiczna. Pod kątem samych wrażeń z jazdy są takie same jak w normalnej klasie G, czyli samochód idealnie maskuje swoją, no niemałą masę, bo waży ponad trzy tony. Zawieszenie bardzo uniwersalne. W terenie, jak widzieliśmy sobie, bardzo mocno radzi, ma świetne właściwości terenowe, ale również w mieście, na dziurach czy na asfalcie jest to bardzo przewidywalne zawieszenie. Oczywiście siedzimy w tym samochodzie bardzo wysoko. Jest tutaj bateria, która Wam trochę poprawia ten środek ciężkości, ale i tak samochód ma tendencję do delikatnego bujania się. Tylko znowu, taka właśnie musi być klasa G. Pod kątem samych osiągów w tym samochodzie, w każdym elektryku moment obrotowy dostępny jest od samego dołu, więc samochód nie potrzebuje żadnej zachęty. W każdym trybie, komfortowym czy sportowym, dosłownie muskamy gaz i on od razu jedzie. A jak potrzeba wyprzedzić, to uwaga, delikatny gaz I samochód nie potrzebuje żadnej zachęty. Przyspiesza naprawdę w trybie auta sportowego. Elektryczna klasa G jest swego rodzaju po prostu gadżetem. Samochód, który chcecie mieć w swoim garażu, nieważne, że jest na prąd. A jest na prąd, więc jest bardziej ekologiczny, ale również dbamy o swój styl na co dzień. Auto oczywiście jest bardzo mocno codzienne, ma Apple CarPlay, ma wszystkie potrzebne systemy bezpieczeństwa, a także to, co dba o wasz komfort. Ale jednak wyróżni się na pewno na ulicy, o co bez dwóch zdań chodzi w klasie G. Elektryczną klasą G Mercedes pokazuje, że wersja elektryczna w niczym nie ustępuje wersji spalinowej, a nawet momentami, w szczególności w terenie, potrafi być od niej lepsza. Zresztą sprawdźcie sami. W salonach Mercedes-Benz Grupa Wróbel. Zapraszamy!